So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Cześć moja droga, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry po raz drugi.
Pamiętasz, ile czasu minęło? Trzy i pół roku.
Naprawdę?
Tak, ciekawi mnie, czy przybyło jakichś słów, które cię śmieszą. Pamiętasz? Na przykład takich jak słowo... Nie będziesz pamiętała.
Kabelka!
Flet! Tam to też było.
Flet, a, ale kabelka była po czesku, ale mówiłam Ci o tym? Nie pamiętam.
Ka- y, czyli torebka.
Torebka.
Tak, mówiła.
Dobrze, dobrze.
A, niebieskie tabletki, różowe tabletki, które w torebce, w torebce wtedy miałaś.
Tak, to są najlepsze tabletki na ból.
Słuchaj, przypadkiem nie chcesz mi za coś podziękować?
Za wszystko.
siedemnaście milionów odtworzeń?
A, hello, hello.
No, no.
Wiem, że to dzięki tobie tylko wszystko. Ja w ogóle tam nie mam znaczenia.
<laughs>
Wiesz, a nie, ale fajnie, nie?
Ci...
Fajnie się udało.
Udało się, to było nagrywane, ci co nie wiedzą, miałem okazję wystąpić w teledysku Ewy na Ostrzu.
Dziękuję Ci, bo ja już osobiście Ci nie podziękowałam, widzisz, nie widzieliśmy.
Bar- przyjemność po mojej stronie, ale mnie bardziej interesuje, kto odgrywał rolę osób z Polski w Czechach. Czyli kto wystąpił w tym wersji, w te, tak, kto to był?
Czeskie gwiazdy. Um, no na pewno w Polsce nie są znane, natomiast jedna osoba jest znana na całym świecie, to jest Jaromir Jagr, czyli no, tak naprawdę najsłynniejszy e, hokeista, tak to się mówi? Gra w hokeja, najsłynniejszy w ogóle, cudowny, udało mi się go chwycić, bo akurat był w Czechach, normalnie żyje w Stanach. I, i napisałam do niego i tak, wiesz, nie liczyłam, że to się uda. I on powiedział, okej, przyjedźcie. I naprawdę tam jest, więc to jest totalny sztos, to jest też czad. I parę fajnych zespołów, naprawdę też czeska wersja się udała, zarobiście.
Jak ktoś nie widział teledysku, zapraszamy na Ostrzu.
A, rzeczywiście.
Jest krótka moja rola prosto z kawalerki.
<laughs> Najlepiej.
dziesięć lat na scenie, wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Pytanie, a właściwie nie pytanie, oglądałem twój występ w Sopocie, gdzie świętowałaś dziesięciolecie i się wzruszyła i załamał cię głos.
Oglądałeś? Ale super. No, to naprawdę było piękne.
No właśnie, co wtedy przeżywa? Co przeżywa dwudziestoczterolatka, która jest dziesięć lat na scenie, obchodzi dziesięciolecie?
Nie może w to uwierzyć, bo to jednak no w tym wieku to trochę jest nawet zabawne. <laughs> I gdzieś tam na pewno ten koncert był dla mnie ważny, wiesz, bo ten Sopot to gdzieś tam się też zaczynało z całym tym utworem Cicho i teraz mogłam wrócić z tym zespołem, byli moi rodzice, mogłam wystąpić na scenie, czułam się dobrze, miałam jakby dobrą kondycję głosu, co nie zawsze się zdarza, bo jestem typowa tak, że mi psychika siada, wiesz, jestem nerwowa i, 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 i na głosie to się odbija, więc ja jestem zachwycona, że tak się to udało, mm, wszystko jak, jak chciałam i przeżywam coś takiego, czuję się taka stara młoda też trochę, że tak niby, niby mam dwadzieścia trzy lata, a niby jednak jeszcze Coś już przeżyłam, ale tak naprawdę ciągle strasz, to, to ciągle straszny początek to wszystko. Tak, tak, mam taką nadzieję przynajmniej.
Ty na scenie powiedziałaś, że zawsze jak zaczynasz dziękować zespołowi i jak się do nich odwracasz, to wtedy masz łzy.
Mhm.
To rzeczywiście to jest ten punkt zapalny?
Tak. Wiesz co, tak, bo...
Bo to wtedy też tak było na Sopocie, że wtedy zaczęłaś mieć łzy.
Tak. Bo zawsze jest tak, no jak widzę rodziców, to też zawsze ryczę, ale jeszcze tak miałam z tym zespołem całym, że jednak, wiesz, spędzasz z nimi sporo czasu w tym busie, w sali prób i oni tam, wiesz, są tacy najbliżsi kumple moi, tak się odwracam do nich, wiem, jak długo nam trwało przygotować choćby ten repertuar, co prezentowaliśmy na scenie i tak mam, <laughs> wiesz, i, i zawsze ryczę. I też fajne to są chłopaki, wszyscy starsi ode mnie, i jak na nich czasami patrzę, to też im tak, wiesz, łezka popłynie, to, to mnie, mnie wzrusza, jak oni są wzruszeni. I, I to jest naprawdę fajne, jak wiesz, taki facet, który gdzieś tam ciągle jest tym szefem muzycznym i tam robimy swoją robotę, to później tak, bo jednak gramy razem osiem dziewięć lat, to wiesz, to mu popłynie łezka, to ja tak ojej, wiesz. Fajnie, naprawdę jest fajnie, mamy fajny, fajny klimat w zespole.
Właśnie bardzo mnie ciekawi, powiedziałaś szefem muzycznym, bardzo mnie ciekawi, czy ty denerwujesz się na swoich współpracowników i czy zdarza ci się na nich krzyczeć, bo umówmy się, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jesteś najmłodsza z nich wszystkich.
Aha. Tak, jestem. Yy, nie, nie krzyczę, ale nauczyłam się asertywności, potrafię im powiedzieć nie, albo potrafię im powiedzieć, że coś mnie wkurza. I tak właśnie było po zeszłym koncercie. Koncercie nam się nie za bardzo udał, więc mieliśmy taką, takie gadane, wiesz, że mówię, chłopaki, tak nie, tak, tak nie można. Yy, I, i, I wiesz, zawsze sobie rozmawiamy o błędach, żeby coś z tego wyciągnąć i to też jest ważne. Gdzieś tam trudno jest utrzymać coś takiego, że jest się gdzieś tam szefową tego zespołu, że tak wiesz, no jakoś jest Ewa Farna z zespołem, więc muszę tam mieć, um, muszę to być tak, jak ja chcę tak naprawdę. I, i z drugiej strony jestem kumpelą w busie, bez makijażu, wiesz, jak, jak mi jest źle, to o tym mówię. I, i, i jakby mamy razem, przeżywamy różne emocje, więc um, trudno gdzieś tam wypośrodkować to, że kumpela do ciebie mówi, e, nie możesz tego robić, e, wiesz, chodźmy pracować od nowa, skasujemy ten pomysł i tak dalej, więc mm, to jest, to jest chyba gdzieś tam trudne trochę.
Nauczyłaś się asertywności, co powiedziałaś?
Tak.
Czego jeszcze się nauczyłaś przez te dziesięć lat w showbiznesie?
Nauczyłam się mieć dystans, nauczyłam się nie przejmować się głupotami, nauczyłam się tego, że ludzie strasznie łatwo, nie znając kogoś, potrafią rzucać sądami, co mnie trochę wkurza i sama poprzez to nauczyłam się nie robić tego, więc jak kogoś nie znam, to, to się staram go nie hejtować i wiesz, nigdy nie wiesz, co za tym stoi, więc tak naprawdę tego mnie to też nauczyło, bo poprzez hejty ludzi, poprzez to, jak oni potrafią reagować, absolutnie mnie znając na podstawie na przykład jednej piosenki powiedzieć coś złego, to wow. Więc, więc też się tego nauczyłam i staram się tego nie robić.
Jakbyś miała sobie przypomnieć um, jakąś wpadkę, wpadkę, którą pamiętasz przez te dziesięć lat, która była najbardziej spektakularna. Kojarzysz takie rzeczy?
Ja ich mam sporo.
No wiesz, bo dziesięciolecie to jednak jakiś czas podsumowań, więc...
Tak, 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 ja ich mam sporo. No na przykład pamiętam... A make-up sylwestrowy? Nie. A co?
Powiedz na głos, a my wytniemy.
<gasps> O nie, przestań!
<laughs>
Przestań! Nie miałaś tego przypomnieć. To było straszne, to było... No to...
Mów.
Pierwsza wpadka była taka normalna. Miałam, <laughs> miałam buty na obcasie. Były to telekamery, takie piękne niebieskie buty do takiej niebieskiej sukienki i miałam wyjść na scenę z nowym singlem Rutyna, którą gdzieś tam premierowałam. I bezpośrednio przed tym złamał mi się ten obcas. I, i, i mówiłam, <gasps> co mam robić, co mam robić, przecież następne buty, więc to daliśmy radę jakoś zrobić, ale mi się takie rzeczy małe zdarzają non-stop. Ale taką poważną wpadkę miałam, miałam taki jeden nieudany występ, który bardzo pamiętam. E, był na, <laughs> na gali, tak.
Na gali.
Nie, a ja teraz o to pytałam fanów niedawno.
Ale...
E, więc to, to był straszny występ. E, no ale wiesz, zdarza się też, dużo z tego wzięłam. Ale z drugiej strony nie, nie dałam dobrego występu, ale nauczyłam się um, Litwo, ojczyzno moja, bo wtedy miałam do wyboru albo to, albo to, więc dostałam piątkę z polskiego, nauczyłam się Litwo, e, ale, ale nie nauczyłam się tekstu.
Ale sądzę, że w zestawieniu tylu dobrych występów nagle jeden zły to w ogóle jest niczym.
O Jezu, dziękuję. Wiesz co, ale fajnie, bo fajnie to też fajnie odebrali. Nie było tak, że wiesz, że oni chyba to zrozumieli i gdzieś tam powiedzieli, e, tam spoko, nie udało się, idziemy dalej, nie?
Ja sądzę, że oni zrozumieli dlatego, że ty zrozumiałaś. Widziałem ten wpis, że to będziesz, kurde, no nie wyszło, nie udało się, słuchajcie, miałem za mało czasu.
Też się zdarza, wiesz. Też, też się zdarza, ale na pewno nie, nie jest to profesjonalnie, nie powinno się zdarzyć, więc po prostu wzięłam z tego wnioski.
Lekcje. A powiedz mi, a nagrywany jest o tobie dokument, film dokumentalny.
Tak!
Powiedz coś więcej na ten temat.
Jest to fajna sprawa, naprawdę, bo nagrywamy to już drugi rok.
Chodzą z tobą z kamerą krok w krok.
Kamerzyści. Tak naprawdę tak. I są też archiwalne ujęcia. Jest jakby bardzo dużo ujęć takich wstecz. Są też wywiady takich, które normalnie nie ma, na przykład z moim menadżerem. Albo są wywiady z moimi rodzicami, którzy nie udzielam wywiadów. Też o tym moim, o tej mojej przygodzie z muzyką. Więc ten dokument nie, nie będzie opowiadać o tym, że w dwa tysiące szóstym roku wydałam pierwszą płytę, ale będzie bardziej opisywać to, że jakie emocje mi towarzyszyły podczas tego, kiedy śpiewałam na scenie i chodziłam do szkoły, kiedy przeżywałam tak naprawdę pierwsze miłości i musiałam gdzieś tam mieć piątki, soboty zajęte. Jak to było, kiedy e, trzeba było zdać maturę, do tego koncertować. Jest takie połączenie takich zwykłych e, spraw każdego człowieka, czy tam młodej dziewczyny e, i dorosłej, i do, dorosłej jakby piosenkarki na scenie. Więc chciałam z tym dokumentem i tym dziesięcioleciem, które ciągle tak podkreślam i promuję, jakby zamknąć to, to dzieciństwo, które mm, spędziłam na scenie po prostu i teraz już zacząć śpiewać jak, jak dorosła kobieta.
A jakbyś miała wybrać z tych dziesięciu lat jedną, dwie, trzy zdarzenia, takie, które najbardziej zapamiętałaś, e, sukcesy twojej kariery, co byś wybrała?
Sukcesy? Uuu.
Sukcesy, momenty.
Na pewno wydanie Cicho, no to jest przełomowe dla mnie. Nie tylko, bo w, jakby dla Polski, ale dla mnie jako dla, dla osoby w tym, że wydałam tę piosenkę i tak naprawdę coś tam się zmieniło, że poczułam, że może ta kariera mogłaby być realna też w Polsce, bo wtedy śpiewałam w Czechach, mówię, Polska jest taki wielki kraj przecież, to jest niemożliwe, żeby komuś to się spodobało.
Mhm.
I, i jakoś tak, wiesz, to Cicho fajnie zażarło, więc to był taki, taka wielka zmiana. Później wydanie Znaku, mojej piosenki, gdzie myślę, starałam się trochę nauczyć fanów, że jestem kobietą zmienną i że mój repertuar nie będzie ciągle taki sam. I musiałam przyzwyczaić niektórych fanów do tego, że e, to nie będzie Farna ciągle tylko na bardzo rockowo, wiesz, na czarno zawsze ubrana i, i, i śpiewająca w kółko cicho, ale że lubię też inne style, że lubię się pokazać inaczej, lubię założyć jakiś kolor, lubię nie mieć grzywki, lubię mieć czerwone włosy. Wiesz, że po prostu gdzieś tam się rozwijam i przyzwyczaić fanów do tego, że um, nie będziemy stać w miejscu, ja tego nie lubię i nie chcę tego, więc cały czas każdy mój twór, tak samo jak ten nowy Bumerang, jest zupełnie na przykład, ma taką nowoczesną produkcję, której jeszcze nie miałam w swoim repertuarze, więc każda ta piosenka gdzieś tam się pojawia troszeczkę, w, zawsze zaczerpnie z innego stylu i, i to był dla mnie taki moment przełomowy, kiedy tym fanom powiedziałam, ej, nie, nie spodziewajcie się, że ciągle będzie cicho w kółko i nic więcej, nie?
Mhm.
Więc tak.
To największy plus bycia Ewą Farną?
Haha. Um, jest straszną szczęściarą ta Farna, naprawdę. Ma zarąbistą rodzinę, ma zarąbisty team ludzi wokół siebie, ma zarąbistych fanów, którzy po prostu, brzydko mówiąc, kupili ją taka, jaka jest. Wiesz, że nie musiałam na sobie kłaść mięsa, nie musiałam, um, no nie wiem, stylizować się przed każdym wywiadem, czytać scenariusz, jak tak naprawdę mam zaakceptować tą swoją nową rolę publiczną, ale po prostu jest, jestem taka sama poza sceną jak na scenie i to jest fajne, że ktoś cię kupuje taką, wiesz, normalną dziewczynę, naprawdę. Jezu, to brzmi tak banalnie, nie wiem, jak to inaczej opisać, ale chyba wiesz, o co mi chodzi, wiesz, jakby to jest takie, tak to brzmi, ale, ale jeżeli ktoś akceptuje ciebie tak, jak naprawdę jesteś, to jest, to jest gdzieś tam naprawdę wielki sukces, bo nie musimy zgrywać.
No ale bycie sobą jest strasznie ważne, więc dziesięć lat na scenie, dziesięć lat twojego życia, dziesięć lat tak naprawdę zmian. Na jakim jesteś etapie?
No tak.
Co zauważasz w sobie? Co jest dla ciebie najważniejsze? Jaka teraz jesteś?
Ja uważam, że jedyną taką sprawą, która myślę różni się mój wizerunek na scenie od takiej Ewy zwykłej, jest to, że na scenie staram się i mam nadzieję, że jestem energiczna, wesoła, taka piźnięta trochę, a prywatnie jestem maksymalną nudziarą, jestem strasznie nudna, nie lubię imprez i, i lubię chodzić bez makijażu, no, w dżinsach, wiesz, jakby czasami, bo mam też twoją audycję w radio i tak mnie pytałam, okej, Więc super, powiedz nam, co przeżyłaś przez ten tydzień, nagramy to. Ja mówię, kurde, siedziałam nad mailami, miałam koncert, spałam w pociągu i tyle. No jakby nie przeżyłam jakiś, ale co, nie byłaś z naszymi przyjaciółkami na kawie czy coś? Mówię, pff, nie. <laughs> A, a nie miałaś jakiegoś fajnego przeżycia? Ja mówię, taki zwykły dzień, wiesz, ale jakiejś imprezie byłaś, coś? Mówię, kurde, napiłam się w domu wina przy kolacji, wiesz, popatrzyłam na serial, poszłam spać.
Nie?
<laughs> Naprawdę jestem takim, <laughs> takim swoim życiu prywatnym strasznie nudna na to, jak jestem młoda.
To jest niesamowite, dwadzieścia cztery lata, dziesięć lat na scenie, własna audycja, płyty. Audycję słuchałem, nawet pierwszą twoją audycję słuchałem.
O mój Boże, naprawdę?
Eee, słuchałem, pamiętam.
Wiesz co, niestety nie jest to lepsze. Ciągle <laughs> ciągle nie mam w tym progresu.
<laughs> Mówiłaś o maturzystach coś, prawda?
<laughs>
W pierwszej? Coś było o maturzystach.
Tak, pra- tak, to, to może widzisz, no, ty zorientowany przychodź.
A, żeby nie było. Dokładnie pamiętam, gdzie byłem, jak jechałem samochodem i włączyłem ją.
Wiesz co, po prostu czasami mówię coś, co, co przeżyłam, czasami coś na temat muzyki, którą tam puszczam, a czasami mam tak, że chciałabym się podzielić taką normalną, takim normalnym swoim życiem, ale ono jest naprawdę <laughs> strasznie nudne, więc mówię tak, wczoraj sobie gotowałam to i to, wiesz, poszłam z psem na przechadzkę i takie zwykłe rzeczy. Natomiast może to, może to jest dlatego, że dzięki temu, że od dwunastego roku życia przeżywałam naprawdę niecodzienne życie, już tak na scenie, takie totalnie niecodzienne wrażenia, ktoś krzyczy, że cię kocha, wiesz, nie wiem, wydajesz płytę, jesteś w studio w wieku trzynastu lat, no nie wiem, takie totalnie rzeczy, które się nie zdarzają nawet później. To przez to ja strasznie cenię takie zwykłe, normalne rzeczy. Ja się mogę po prostu, jest mi najlepiej, poszłam, miałam teraz takie P R-owe dni, powiedzmy, promując ten singiel nowy i skończyliśmy o osiemnastej parę dni temu i poszliśmy na zakupy z moją menadżerką. Jezu, jak ja odpoczęłam, wiesz, jak to było fajne. I miałam tak, to było cudowne. <laughs> I mówiłam tak, jej, bo nie byłam strasznie długo na zakupach. I tak się cieszyłam z takiego zwykłego jakby wyjścia z kumpelą, powiedzmy, moja menadżerka jest moją kumpelą też, więc po prostu wyszłyśmy, wiesz, na te kosmetyki, coś tam i takie zwykłe, powiedzmy, głupie rzeczy, które na przykład y, ludziom nie sprawiałyby radości, to ja jestem po prostu w siódmym niebie, wiesz.
Dokąd idziesz, dokąd zmierzasz, gdzie chcesz być?
Chciałabym, żeby to trwało nadal, żebym gdzieś tam, gdzie by to gdzieś tam cieszyło tych ludzi, ta muza moja, żebym ich za bardzo nie wkurzała, żeby nie, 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 nie wychodziła z lodówki z wszystkich stron, bo jednak teraz tego było dużo. Mm. No i tak na poważnie, żeby, żeby mogła to, w czym się czuję najlepiej, czyli w śpiewaniu, jakby kontynuować to. Bo szczerze, ja uważam, że poza śpiewaniem jestem takim beztalenciem, że nie mogłam nic innego robić, <laughs> więc, więc cieszę się, że mogę śpiewać i um, sprawia mi to po prostu dużo, dużo, dużo szczęścia i radochy, więc to bym sobie życzyła. No, a wiesz, prywatnie to chciałabym, żeby, żeby było zdrowie, takie te podstawowe znowu rzeczy nudne, powiedzmy, ale niestety niecodzienne w dzisiejszym życiu. Wiesz, żeby ciągle było fajnie, miałam fajnych przyjaciół, fajnego chłopaka, żeby mój pies był grzeczny. <laughs> Głupoty, kurde, ale wiesz, takie <laughs> normalne rzeczy. Ja sobie nie życzę jakichś, wiesz, nagród czy czegoś, bo to są, to są takie Jak możesz usiąść z kumplami właśnie napić się dobrego wina, zjeść fajną kolację i powiedzieć, mam się dobrze, to to jest, to było najlepiej.
A jakbyś miała opisać, powiedziałaś um, chłopak i tak dalej, jakbyś miała opisać stan zakochania swoimi słowami.
Stan zakochania?
Tak.
Wiesz, stadium zakochania to jest jedna sprawa, natomiast ja bardziej teraz jestem w stadium takiej naprawdę miłości, wiesz, że gdzieś tam to zakochanie jest takie na początku i później ono ciągle jest, ale jest bardziej po prostu kochasz już tego człowieka, bo uważam, że kochać i zakochać się to jest, są dwie różne sprawy. Mm. Więc y, ja, ja, ja bardziej potrafię chyba tą miłość opisać, ale tak, nie, nie, tak, nie przeszkadza. To jest tak, że kurczę, chce ci się wracać do tego człowieka. Nawet ja ze swoim chłopakiem jestem naprawdę non stop, wiesz, w busie, w zespole, w domu. Um, ale chce ci się wracać. Jak cię coś wkurza, to do niego. Jak cię coś cieszy, to do niego. Jak um, um, potrzebujesz jakieś emocje z siebie dostać, to dzwonisz do niego. Ej, jest moim najlepszym kumplem i to jest fajne, wiesz. A zakochanie to jest tak czasami, że nie mogłabym z tobą przeprowadzać wywiadu, bo bym była tak, wiesz, skupiona tylko na tej osobie i ciągle bym tak bujała w bokach. Ale takie, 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 wiesz, ekstremalne uczucia gdzieś tam, gdzieś tam później e, się łagodzą, więc, więc
A czym cię urzekł twój chłopak?
jest dużo rzeczy. Natomiast ym, wiesz co, najbardziej, najbardziej w nim cenię to, że jest uczciwym facetem, jest fair człowiekiem i to jest chyba najlepsze.
No dobrze, dwudziestoczterolatka, dziesięć lat na scenie. Jakie plany zawodowe przed tobą?
Wydaliśmy za singla Polska, Polska-Czechy.
Bumerang, bumerang.
Bumerang.
O, widzę, że chce ci się śpiewać. Ja mam tu scenę, więc śmiało.
O, ale faktycznie masz ten, widzisz.
Yy, tu jest taki zwyczaj, nie wiem czy wiesz, że każda gwiazda wchodzi i jednak śpiewa na tej scenie.
<laughs> No, o, o.
To jest dokładnie, ale spokojnie, masz czas, bo to jest dopiero po ostatnim pytaniu, które właściwie teraz padło, więc to jest to.
<laughs> Okej, okej. <laughs> A oprócz tego bumerangu, jak mówiliśmy, ten film dokumentalny, więc to jest coś, co mnie, wiesz, cieszy, jara, montujemy to teraz i to jest fajne. Mm, koncerty, trasa letnia, no taki klasyk przed latem, na szczęście, że tak jest. Um, powiem Ci, że ten bumerang cały nie jest jeszcze zapowiedzią jakiejś płyty, bo nie mam pomysłu na płytę, nie mam konceptu, nie mam czegoś, co chciałabym przekazać fanom, jakiejś, wiesz, wizji, a tych płyt przecież trochę było, więc aż będzie tak, że jestem pewna, co chcę wydać, to to wydamy.
No właśnie.
Um, no i tyle, mamy coś... A, gram te, czekaj, gram taki fajny festiwal w Czechach, gdzie gramy z moją płytą ostatnią Inna, e, gdzie swoje numery ubrałam tak bardziej w jazzowe aranżacje. To mam taką płytkę, gdzie bez łez, cicho, znak, są w takich bardziej jazzowych klimatach. E, I zostaliśmy zaproszeni na taki trochę jazzowy festiwal w Czechach i gramy przed Stingiem.
Nie. E, gdzie przed Stingiem?
No, więc nie mogę się doczekać. No, no właśnie, Metronom Festiwal to się nazywa.
Nie pogadasz.
Już za parę dni, no.
Pozna Stinga.
I hope, I hope. Naprawdę, więc to myślę, jak pytać o to zakochanie, to będzie trochę tak, wiesz, Sting, o Jezu, i nie możemy trzymać tam, więc tak.
A więcej grasz w Czechach czy w Polsce?
Cieszę się. Wiesz co, tak pół na pół, powiem Ci. Ale zależy, jaki mamy rok, bo w tym roku skupiamy się na przykład na Polsce, że gdzieś dziesięć lat w Polsce, wiesz, był ten Idol, jest audycja, jest naprawdę sporo się dzieje w Polsce. A w zeszłym roku były na przykład Czechy znowu dziesięciolecie, więc tam się dużo działo. Zawsze to jakoś trochę tak, wiesz, dostosowujemy do tego, co się dzieje w danym kraju.
No dobra, no to żebyśmy się nie nudzili, słuchaj, jak jest scena, to weźmiesz na chwilkę to, słuchaj, Ewuś, patrz, to się robi tak, a ja ci pokażę, jak to się robi.
Ale coś... I co? Naprawdę?
U mnie są widzowie przyzwyczajeni do tego, że ja nigdy nie mam podkładu.
Pokaż mi.
Widzowie wiedzą, że u mnie nie ma podkładu, że ja, <laughs> że nie ma podkładu muzycznego i zazwyczaj robimy to tak.
Nie mogę używać. Ale wiesz, że to się wywali pode mną?
I jakie wywalić pod tobą, jeszcze ja tam wejdę i będzie dobrze. Patrz, robi się tak, robi się tak, tu się mojego montażystę, operatora przesuwa i ja włączam stąd muzyczkę z głosem i, i tańczymy i śpiewamy.
Naprawdę? Czyli playback.
Tak, i to jest oficjalnie, wszyscy wiedzą, ale ty śpiewasz i możesz sobie wybrać mikrofon albo z łazienki, albo stąd.
I to jest playback.
Zobacz, ile masz.
Dziękuję Ci, wybiorę, wybiorę zaraz mi... <laughs> Te słomki są fajne.
So I do it like you.
Nadaję uśmiech. Ale mam śpiewać?
Tak, śpiewaj.
I jestem pewna, że wróci po chwili. Trochę na oślep, może naiwnie, lecz zaraz się zdziwisz, świat okrągły jest. To, co wysyłam. Czy nie mam światła tutaj?
Światła?
Uderzy mnie mocno!
Światła?
Świecisz!
Światło, świecę!
Mocno! O!
Jest.
Trzeba cierpliwym być. Choreografię ćwiczyłam dwa miesiące.
I raz, dwa, trzy.
Bum, bum, bumerang, wraca bumerang. Więc pamiętaj, że znajdzie cię. Bum, bum, bumerang, bumerang. Liczy się każdy gest i każda mina. Niech unosi nas endorfina. Bum, bum, bumerang, bumerang. Zastanów się, rzucisz. Patrzę na mnie na debila.
Że co? Nie!
Zranić, zaboli ciebie, szybko wracają rzucone kamienie. Los czasem szorstki jest, lecz sprawiedliwy. I nigdy się nie my... A lecisz teraz? Los nigdy się nie myli. Trzeba cierpliwym być.
Aha, mam to samo robić?
Oczywiście. Bum, bum, Wraca bumerang, więc pamiętaj, że znajdzie cię.
Głośniej!
Bum, bum, bumerang, bumerang. Trzeciego cycka.
Tylko nie rzucaj ty!
Liczy się każdy gest i każda mina. Niech unosi nas endorfina. Bum, bum, bumerang, bumerang. Zostaną się nie rzucisz. A, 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 a.
Powiedz, że będzie jeszcze jeden refren. Powiedz, że będzie refren.
Będzie jeszcze jeden refren!
Będzie!
Bum, bum, bumerang, wraca bumerang. Więc pamiętaj, że znajdzie cię. Bum, bum, bumerang, bumerang. Liczy się każdy gest i każda mina. Niech unosi nas endorfina. Bum, bum.
Bumerang, bumerang!
Oh yeah! Zostaną się nie rzucisz.
Woohoo! Niczym.
Ja bym tutaj przychodziła ćwiczyć choreografię swoje, wiesz, bo to jest fajne z tym lustrem.
Śmiało. Możemy.
A tą ćwiczyłam dwa miesiące, wiesz o tym?
Yy, najbardziej, najba, najlepsze było to.
<laughs> Namaste.
Namaste. Wróciłem z Indii po, po miesiąc.
Namaste. Tak.
Schudłem dziewięć, no, schudłem dziewięć kilogramów tam.
Naprawdę? No co ty?
No!
To ja też muszę do Indii. <laughs>
Jedziemy! Pozdrawiamy!
Oh yes!
Cześć!
So I do it like you.